Dzień dobry, dzień dobry, witamy się w kolejnym vlogu na Tata Vlogu.
Siemaneczko, kochani, chciałem teraz tak powiedzieć, że moje dzieci wołam na śniadanko, zobaczcie jakie mamy piękne. Ale to jeszcze nie ten czas, może tak za siedem lat zjedzą taką rybę, niekoniecznie w wieku sześciu lat. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wasze małe dzieci, jak takie macie, jedzą już takie smakołyki, czy raczej będą się żywiły tylko tym. No my tutaj zaczynamy ten odcinek nad morzem. Przyjechaliśmy z dość mocnego przypadku. E, odwiedzamy miejscowość Łazy. Znajomi nasi tutaj przyjechali, powiedzieli, że są, mamy, a to jedziemy, co nam tam.
Jest domek, patrzcie sobie, tak proszę bardzo, jest bałagan, bo już jesteśmy tu jakiś czas. Kuchnia, łazienka, łóżka i no, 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 no i tyle. Dobra, Wojtek nie ma nagrywek, pakujemy dzieci, pakujemy rowery, co najważniejsze i przyjeżdżamy na takie aktywne wakacje. No i co, mamy rowery. Proszę bardzo. Zapakowaliśmy pierwszy raz rowery na bagażnik.
Tak jest, pożyczyliśmy bagażnik hakowy, zamontowaliśmy rowery e, i co? I śmigamy tutaj, będziemy śmigać. Aktywny wyjazd.
Jak wejdziecie sobie na social media Wojtka, to zobaczycie rolkę z siłownią w Mielnie. Także jesteśmy już tutaj z pięć dni. Nie chcieliśmy wam pokazać takie cudowne miejsce. W ogóle jak pierwszy raz tutaj przyjechaliśmy, nie, jak w ogóle zadzwoniliśmy do naszej znajomej, czy są jakieś wolne miejsca, no to ona mówi, że tak. Ja napisałam do pana i pan wysyła, że tutaj nocleg, słuchajcie, kosztuje ile? tysiąc trzysta pięćdziesiąt złotych. I ja tak, a Wojtek do mnie, napisz tylko, czy jest łazienka. Bo my generalnie na takie wyjazdy nie lubimy jeździć sami, lubimy jak coś się dzieje, jak są znajomi, jak są dzieciaki przede wszystkim. Jakoś tak raźniej, wiecie, wieczorami posiedzieć, poklachać i w ogóle. No i łazienka jest. I jest tutaj po prostu cudownie. Co najważniejsze, w ogóle taki ośrodek, lata dziewięćdziesiąte się śmiejemy. Wojtek też chyba wrzucił o tym rolkę. A Julek, powiedz nam, jak tutaj ci się podoba?
Tak zawróciłem piłkę na dach i nie umiem jej ściągnąć.
<laughs> Wczoraj jak byliśmy na gofrach, to pan o dwudziestej wyciągał ciepłą rybkę i tu jest w ogóle śledź wędzony. Jadłeś kiedyś śledzia wędzonego?
Nie wiem, kojarzę.
Śledź wędzony i makrelka.
No, dobra.
Dobre?
Ale? Kurde, teraz będziemy się bawić tydzień, żeby zjeść śniadanie.
No, takie uroki. A
Kiełbasy nie mogłaś kupić wędzonej.
jesteśmy nad morzem. Nad morzem się je ryby. No i tak jeszcze tylko dopomnę, że dzieciaki tu biegają cały czas, w ogóle są animacje o godzinie czternastej, osiemnastej, także mega.
Powracamy jeszcze na nasz taras. Jakiś czas temu przyszły do nas rowery Tabou i jest czas na otwarcie. Co, chłopaki? Już się chyba nie możecie doczekać. To są rowerki, yy, takie można powiedzieć, pierwsze w życiu z pedałkami.
Pedałkami!
To co? Otwieramy na trzy, cztery?
Tak.
Jesteście gotowi? To ja liczę. trzy, cztery. Otwierajcie. Co to za kolory? Kto to wybierał?
Mój jest czarny, tata. Mój...
A ty pomarańczowy wybrałeś, Wiciu?
Tak.
Ile to jest? To jest szesnaście cali? A ty masz osiemnaście, tak, Julo?
Wow, to już jest paka!
Końcówka montażu drugiego, analogicznie jak do pierwszego, więc już miałem doświadczenie, więc tutaj nie było problemu. Delikatna regulacja. Przykręcam lampki odblaskowe. Zawsze sobie tak mówię, to znaczy zawsze się na tym y, łapię, że y, a później przykręcę, najpierw przejedźmy się, ale wiadomo, że to później nigdy nie nastanie, że jak przy skręcaniu już tego sprzętu nie złożymy go w całości, to już te części później gdzieś się y, roz, rozniosą.
Julek, to nie są Mama, gdzie to dać?
Jak dobrze wiecie, my jesteśmy osobami, które naprawdę korzystają ze sprzętu, a nie stoi i pachnie i wiecie, wygląda.
Więc jak jest sprzęt, to jeździmy. Teraz sprawdzamy, czy wszystko jest ok, bo już sporo kilometrów zostało tutaj wykręconych i nad morzem, i u nas w domu. E, więc e, co, trzeba zadbać o sprzęt, bo to jest ważne. Ja zawsze mówię, że jak nie dbamy o sprzęt, to krócej jeździ, krócej działa.
Już w każdym... Te...
Szybko.
Szybko, no możesz... Nie, bo ja mama nie nadąży nad tobą.
Dawaj, Wito, dawaj! Uważaj na zakręcie.
No nie będę go gonić, ale naprawdę super, że nasze dzieciaki już jeżdżą na pedałkach i to jest inny wymiar po prostu podróży. Nie mówię, że jakieś tam grube kilometry kręcimy z nimi, ale te dziesięć kilometrów to tak bez problemu robią. Co fajne w tych rowerkach, to one ważą, nie wiem, niecałe pięć kilo, więc nawet jak jakiś któryś goguś się zmęczy, no to ja biorę ten, wiecie, rower pod pachę, że tak powiem, albo na swoją kierownicę w rowerze i da się jechać dalej, nie? Nasze dzieci nie chcą iść na plażę, bo cały czas chcą być tutaj na ośrodku. No i czekam, aż się wyjeżdżą na rowerach, żebyśmy poszli na plażę w końcu. I też wam pokażę, bo plaża i wejście na plażę jest po prostu cudowne. Ja uwielbiam taki klimat. Wojtek to jest ten, co by siedział w Mielnie na tym, jak ktoś na deptaku, <laughs> w automatach.
Nie, bez przesady, ale bym siedział... To automaty to oczywiście, ale ja bym tak lubię, nie, nie, takie plaże to nie wiem, Justyna wczoraj mnie z Mielna ściągnęła, tam piękne plaże też tak samo, a, a ona nas tu ściągnęła. Ja lubię jak na plaży, nie wiem, jakiś sklepik, barek, coś, żeby wyjść sobie, coś kupić, żeby kukurydzę jakąś czy cokolwiek. No a tu nic nie ma takiego, więc, więc a Justyna, nie, jedźmy tu, jedźmy tu, ja chcę być cały czas w tym samym miejscu.
No to jest kameralnie tak fajnie.
No wiem kameralnie, no ale chcesz kupić, kurczę, nie wiem, puszkę coli, cokolwiek i lecisz, godzin, a ona mówi, no dobrze, dzisiaj nie piję, ale cokolwiek chcę się napić, to już znowu mówi, dwie godziny ci nie było.
Nie piję z coli dzisiaj.
Ja mówię, no kurde, dojść do żabki, wrócić z żabki, dojść do tego, no to tyle trwa.
Dzisiaj piję tylko wodę.
Tylko wodę?
O.
Mhm.
Dobra, Fiona. A ty?
Nie jem słodyczy.
Nie jesz słodyczy, a ja nie piję coli.
Jezu, jakie tutaj postanowienia.
Postanowienia. A czemu tak, Julku?
To tak.
Dobra, ustalone.
Mhm.
Dobra.
Po prostu ja dzisiaj nie chcę jeść.
Wczoraj też tak mówiłeś, a zjadłeś, kurczę, półkilowego loda wieczorem.
<laughs> W ogóle hit, bo Wojtka poznali,
Ale to było na dzisiaj.
A to już było na dzisiaj.
yy, poznali tacy, takie, takie chłopaczki, które obsługiwały nas w lodziarni.
Nie na jutro.
I kupiliśmy małego włoskiego loda. I tam było, przysięgam, nie?
Oni byli zamieszani, mi się wydaje, że nie wiem, może tak wygląda mały lód u nich, to nie wiem, jakby był duży chyba wiatr lali, ale nie wiem, oni tam chyba, no to jest pierwszy tydzień wakacji, oni są wszyscy pierwszy tydzień w pracy, większość pierwszy raz kręci lody włoskie czy, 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 czy amerykańskie, więc, więc no się nie dziwmy, nie, że to tak wygląda.
Pierwszy... Świderki.
Oni mieli pewnie trzy dni przeszkolenia przed sezonem i, i teraz <laughs> muszą sobie radzić.
A nie takie duże lody.
Idzie... Idziemy na tą plażę?
No czemu wy tak siedzicie tutaj? To wy tak siedzicie tutaj. Ja chcę jeszcze...
A możemy pojechać rowerkiem?
No możecie.
Na plażę?
I, i, i.
Tak jak wam mówiliśmy, wzięliśmy bagażnik, proszę bardzo, tak to wygląda. O.
A chyba on ma, jak będzie
Jedyne co, bo pożyczyliśmy teraz od znajomych ten para-, parasol, ten bagażnik i no brakuje, bo tam jest na trzy rowery, więc przyszłościowo chyba i tak byśmy szukali na cztery rowery i taki składany.
ale wtedy będzie miał w środku tak, tak mokro. A tak to nie będzie miał mokro.
No bo przy parkowaniu to jest dramat. Ale tak nie myśleliśmy w sumie, bo pożyczyliśmy tak, tak jak mówiliśmy, przyjechaliśmy tutaj na spontanie. No i proszę bardzo, tu jest wyjście z tego, z naszego ośrodeczka. Klap, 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 klap. I po drugiej stronie mamy wejście na plażę.
Mam mrówę.
No i właśnie droga na plażę wygląda tak. W tle macie Witka, który ryczy. A, szkoda gadać. <laughs> Już. No, wakacje, wakacje, także no jest, ja uwielbiam taki klimat takiego, patrzcie, no. Patrzcie te drzewa. Tutaj taka cisza przed burzą troszkę, bo pewnie na plaży są gigantyczne fale. Wojtek mi kazał wziąć parawan, także biorę parawan, żeby nie było tak zimno.
Nie, ja mam tyle pistolet.
Proszę, jak pięknie!
Już to są pistolety.
Pięknie, pięknie. I ten <laughs> parawan. Czy jest coś piękniejszego w życiu niż ten piasek nasz polski? Nie ma. Ten zapach na tych wydmach. Mm. Witek już mówi, że nie płacze, także już patrzcie.
I już mnie chyba nie.
No nie ma nic piękniejszego.
Co?
Nie ma nic piękniejszego, prawda?
Nie.
No właśnie. Plażujemy już długi, długi czas, ale patrzcie, co my wykopaliśmy. Julek, idź pokaż i opowiedz. Wróciliśmy z plaży i tak czasami patrzę na te, na tego mojego Wojtka. I może czasem powinnam się odwrócić, żeby po prostu nie patrzeć. Julkowi wpadła piłka. Tam. Właśnie jest na dachu.
Ale może jak tata załatwia sprawy z synem, to lepiej się nie wtrącać, co o tym sądzicie? Ja nie idę na to patrzeć, ja już mam po prostu czarną wizję, że ten budyneczek się rozpada i a, szkoda gadać. Jechaliśmy do Mielna. I w ogóle już byliśmy tutaj wczoraj, więc mamy sprawdzone miejsce na jedzonko. Także idziemy do Orkana, z tego co pamiętam. A potem co będziemy robić?
Czas pokaże, czas pokaże. Nie no, myślę, że przepłyniemy się motorówką. Taki jest plan, ale zaraz ustalimy większe szczegóły. Mamy tu bardzo fajne miejsce. Wczoraj pływaliśmy na skuterach wolnych, wodnych. Wolnych nie były wolne. Na skuterach wodnych. Nasi znajomi, którzy mają tu też domki na wodzie, w których kiedyś byliśmy, pokazywaliśmy odcinek. Teraz kupili i statek, i jakieś skutery wodne, i rowerki wodne. Płynęliśmy statkiem, płynęliśmy rowerkami wodnymi. Więc dzisiaj może skorzystamy z kolejnej atrakcji.
Szybka zmiana planów, bo przychodziliśmy i
I wybraliśmy placki ziemniaczane. Co to będzie? Zobaczymy.
stacja Ziemniak.
Stacja ziemniak, placki ziemniaczane.
No proszę Państwa, jak to wygląda.
Ja zaczynam od deseru. Placki na słodko ze śmietaną i z cukrem. Możecie napisać, czy jecie takie ze śmietaną i z cukrem, czy samą śmietaną, czy samym cukrem.
A czy,
Tutaj są z gulaszem, a tu są z Matiasem.
a czy kotlety to są placki, czy nie?
A Julek mówi, nie okłamujcie mnie, to są kotlety.
To są zwykłe kotlety, mówi. Patrz, jaki kotlet zwykły.
To jest nasz taki pierwszy aktywny wyjazd, gdzie nasze dzieci też pedałują, bo wcześniejsze wyjazdy to Witek jeździł, wiecie, w tym takim foteliku za rowerem, że tak powiem, albo na rowerze, albo po prostu na elektrykach. A teraz po prostu od dłuższego czasu testujemy rowerki Tabou i po prostu jesteśmy bardzo, bardzo z nich zadowoleni, bo chłopcy potrafią dziennie robić po naprawdę dziesięć kilometrów w jedną stronę, także czad. Fajnie tak sportowo spędzać sobie właśnie wyjazd. Jak widzicie, chłopcy jeżdżą i po lesie, i po takich ścieżkach rowerowych. I naprawdę rowery sprawują się znakomicie, są leciutkie, te mechanizmy chodzą no jak, no jak po masełku, więc ta jazda na tych rowerkach jest naprawdę przyjemna. Więc w opisie tego filmu zostawiamy Wam link do rowerków, na których chłopcy obecnie jeżdżą. I zachęcamy Was, jak szukacie pierwszego rowerka, to firma Tabou na pewno spełni Wasze oczekiwania.
Wycieczka rowerowa za nami, a teraz grzejemy się przy ognisku. Ten deszcz, nie wiadomo o co tutaj chodzi. Co chwilę albo pada, albo nie pada. sześć dni czy pięć dni i jeden, jeden dzień słoneczny. Dobrze czuję się teraz jak w słońcu, ale to tylko ognisko.
Zrobiliśmy, ale co masz za plecami? Była restauracja, a teraz <laughs> proszę bardzo, dzieciaki na leśniory, na kolację, a Wojtek, co tam masz?
Ja mam makaron o smaku pizzy żabki.
Zobaczcie, to jest ostatni dzień i w ostatnim dniu rozpalamy ognisko. Na a w górę. Pyszne.